Proszę Państwa, jest mi niezmiernie miło, że w tym pięknym miejscu, na placu Dworku Góralskiego, po raz pierwszy mam przyjemność gościć członka honorowego stowarzyszenia, człowieka, który nam tutaj przez te ponad 20 lat pomaga, ministra Rodziny, Pracy i Polityki Społecznej, pana Stanisława Szweda. Witamy serdecznie. Niezmiernie miło, że z Białorusi przyjechał do nas ksiądz Karol Tomecki i chce nas tu wspierać modlitwą, żeby się nikomu nic nie wydarzyło. Jest z nami Jurek Stary Pan, człowiek, który tutaj kładł podwaliny w powiecie żywieckim pod czystą ochronę środowiska. Sędzią głównym dzisiejszych zawodów, proszę Państwa, jest pan doktor Bogusław Berecian, na co dzień nadzorujący sport w naszym stowarzyszeniu. Moi drodzy, żeby nie przedłużać, w pierwszej kolejności oddaję głos panu ministrowi.
Witam Was bardzo serdecznie, bardzo się cieszę, że po raz kolejny w dniu tak ważnym dla wszystkich dzieci, bo wszyscy jesteśmy dziećmi, możemy się dzisiaj spotkać tutaj w Łodygowicach, w tym pięknym miejscu na kilku, można powiedzieć, spartakiadach, bo jest spartakiada dla rodzin, spartakiada dla osób niepełnosprawnych. No i drodzy Państwo, przede wszystkim bardzo chciałem podziękować w imieniu nas wszystkich prezesowi Stowarzyszenia Eurobeskidy Staszkowi Hańderkowi, który co roku organizuje wspaniałe imprezy dla dzieci, dla dorosłych i nie tylko, bo to jest jedna z imprez, które organizuje. Także Stanisławie bardzo Ci dziękuję i myślę, że te brawa też dla Stanisława się należą. Cieszę się bardzo, że również jako Ministerstwo Rodziny, Pracy i Polityki Społecznej możemy wspierać inicjatywy, które organizuje Stowarzyszenie Eurobeskidy, również Ministerstwo Sportu i Turystyki, bo te środki są dobrze wykorzystywane.
Szanowni Państwo, sędziowie już praktycznie są na stanowiskach konkurencji.
Zawody uważam za otwarte. Dobrej zabawy. Wszystkiego dobrego.
2-0 dla Bartka! Słuchajcie, teraz...
Sędziego danego zawodu, pana
Miejsce trzecie.